Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak. Jak wiemy, klocki Lego zostały stworzone, by rozwijać kreatywność dzieci. Dziś zajmiemy się zestawem z serii, która tę kreatywność rozwija nieprzerwanie od wielu lat i która jako jedyna posiada nadal dwa modele alternatywne, które wycofano już dobrych 5 czy 6 lat temu ze wszystkich pozostałych zestawów. Tak więc zapraszam do recenzji prawdziwego, wspaniałego kreatora 5929. Zaczynajmy! A oto i nasze opakowanie. Jak widzimy na obrazku są pokazane typowe, zwykłe elementy w różnych konfiguracjach, w tym też kilka ciekawych i przydatnych części. Jednakże nie ma tu żadnych specjalnych animacji, specjalnego tła, wielkiego logo serii. Jest to po prostu zestaw skierowany do dzieci, które chciałyby rozpocząć przygodę z Lego oraz do Lego maniaków, którzy po prostu chcieliby uzupełnić zestaw elementów. Nie ma tu jakiejś wielkiej reklamy w takim przypadku jak Ninjago. I co prawda wygląda ten zestaw o wiele mniej zachęcająco, jednakże niesie ze sobą o wiele większą ilość elementów i jest relatywnie bardzo, bardzo tani. Bo trzeba pamiętać, że zestawy kreatora w przeliczeniu na ilość elementów są zestawami najtańszymi ze wszystkich. Tutaj natomiast mamy kolejną wspaniałą rzecz, zawsze obecną we wszystkich kreatorach, czyli spis wszystkich elementów, które tutaj dostajemy. Czyli najlepszy dowód na to, że zestaw ten nie ma przedstawiać jakichś konkretnych rzeczy, tylko dać nam mnóstwo, mnóstwo wspaniałych części. W pudełku znajdziemy wiele elementów, a są to kolejno: duży worek zawierający wszystkie większe elementy, mniejszy worek z drobiazgami, które jak widzimy są naprawdę bardzo liczne, oddzielnie zapakowana platforma w kolorze zielonym, wspaniałe oddzielnie zapakowane drzwi oraz instrukcja zawierająca instrukcję do dwóch zestawów oraz dwa pomysły na zrealizowanie innych setów, jednakże nie obdarzone już instrukcją. A oto i ogół elementów, które napotkamy w tym oto zestawie. Jak widzimy, jest ich naprawdę, naprawdę dużo i są w 100% warte tej niewielkiej ceny, jaką jest tutaj 30 zł.
Tak jest, te wszystkie elementy kosztują dokładnie 30 zł razem z tym zestawem. Czyli o 10 zł mniej niż na przykład taki spinner z taką oto postacią. Oczywiście oszczędność, którą tutaj zachowujemy, jest też motywowana brakiem reklamy oraz tym, że to są teoretycznie elementy podstawowe. W praktyce jednak otrzymujemy tu gigantyczną ilość elementów fantastycznych, którą powoli postaram się Wam przybliżyć. Otóż pierwszym elementem, który oczywiście jest niezwykle ciekawy, są takie oto nowego typu drzwi, które możemy połączyć z tym oto elementem i stosować dowolnie do różnych kamieniczek, zamków, domków. Kolejny ciekawy element to okienka, w które możemy włożyć takie oto kraty. Dostajemy tu dwa wspaniałe okienka, plus oczywiście kraty do nich. Kraty te możemy oczywiście również umieszczać w drzwiach. Tak więc jest to też element niezwykle, niezwykle funkcjonalny. Kolejnym ciekawym i wartym uwagi elementem są kwiatki starego takiego typu kwiatki w kolorze jasnozielonym. Kwiatki w kolorze jasnozielonym są o wiele rzadsze od kwiatków w kolorze ciemnozielonym i według mnie zdecydowanie, zdecydowanie ładniejsze, bardziej przydatne. Poza tym mamy tu też takie elementy jak klucze, wspaniały hełm postaci w kolorze jasno-szarym, beczkę, genialną moim zdaniem twarz postaci, która z jednej strony wygląda w ten sposób, natomiast z drugiej w ten sposób i ta strona jest o wiele bardziej warta uwagi. Dostajemy tu też taki element. Pewnie wielu z Was już go widziało wcześniej, a przynajmniej tak się Wam zdaje, jednakże jest tu pewna innowacja. Nie jest on zaokrąglony, tak jak większość elementów tego typu do tej pory dostępna na rynku. Takich jak na przykład ten element. Jak widzimy, tutaj występuje takie oto zaokrąglenie, tutaj go nie ma. Kolejny warty uwagi element to oczywiście wspaniały ciemny miecz, który prezentuje się o wiele, wiele lepiej niż te miecze z serii Castle Fantasy Era. Dodatkowo oczywiście otrzymujemy także koła do wozu oraz wiele, wiele, wiele podstawowych elementów w fantastycznych kolorach. Na przykład takie oto cegiełki, które, uwaga, taki element jest obecnie wart całe 50 groszy, podczas gdy ten 10.
Tak jest, kolor w dzisiejszych czasach ma gigantyczną wagę i elementy w takim kolorze są bardzo pożądane. I tutaj otrzymujemy takich elementów aż 12. I to właśnie w najlepszej możliwej wielkości, ponieważ 1 na 2, 1 na 3 czy 1 na 4 już są zdecydowanie, zdecydowanie mniej przydatne. Rzućmy teraz szybko okiem na postać naszego fantastycznego wojownika. Jak widzimy, nóżki są tradycyjnie czarne, natomiast tors jest nadrukowany z obu stron i prezentuje się naprawdę, naprawdę świetnie, a hełm idealnie do postaci pasuje. A oto i skompletowany zestaw w podstawowej formule ukazanej na opakowaniu. Pierwszym jego elementem jest smok i muszę przyznać, iż jest on wykonany naprawdę wspaniale i wygląda naprawdę, naprawdę świetnie i przekonująco, pomimo faktu, iż jest pełen kwadratowych elementów i naprawdę jest zapewne bardzo, bardzo bawialny. Tutaj mamy natomiast tytułowy zamek. Oczywiście nie jest to duży budynek, jest to tylko mała budowla przeznaczona typowo do użytku dla dzieci, jednakże prezentuje w najlepszy sposób, jak wiele elementów tutaj otrzymujemy. Ostatnim zaś elementem jest oczywiście wóz. Sam zestaw proponuje nam także zbudowanie konia. I jak się okazuje, właśnie koń, zamek oraz ten oto smok są tymi ideami, o których mówiono na opakowaniu. Trochę się tym zawiodłem, ponieważ byłem przekonany, iż zaprezentują nam po prostu budynki, które jeszcze możemy zbudować. Jednakże pamiętajmy, iż elementy te są na tyle ciekawe, na tyle wartościowe, że naprawdę dają gigantyczne możliwości. Reasumując, uważam, że zestaw 5929 jest jak najbardziej wart zakupu, a jego cena jest wręcz śmieszna, porównując go z ceną na przykład takiego oto spinnera czy innych najnowszych pomysłów Lego albo produktów licencjonowanych. Zestawy kreatora zawsze i niezmiennie nie miały sobie nic do zarzucenia i tak jest i z tym setem. Jeżeli szukacie okien, jeżeli szukacie świetnego rycerza, jeżeli szukacie drzwi, jeżeli szukacie morza wspaniałych elementów, morza studów, ten zestaw jest dla Was najlepszym rozwiązaniem. No cóż, to by było na tyle na dzisiaj. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie, piszcie na maila morzestudow@gmail.com oraz wchodźcie i lajkujcie moją stronę na Facebooku facebook.com/morzestudow.